Mordo, z tej strony Patrol. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zdobyć darmowego Leona. Także na początek musimy stworzyć swój własny klub o nazwie Free Leon. Już wpisuję. Jeszcze trzeba dać o taką kreseczkę. Piszemy Free Leon i trzeba dać tą samą kreseczkę w drugą stronę. W opisie wpisujemy po prostu Free Leon i tworzymy klan. Dobra, jeżeli klan już stworzyliśmy, to trzeba kliknąć trzy razy na Leona. 1, 2, 3. No i teraz trzeba zdobyć jakąś darmową skrzyneczkę, więc widzimy się już, gdy ją będę miał. Dobra, już mam, zdobyłem tą skrzyneczkę, także otwieramy. Uwaga. No i jak widzicie, niestety kodzik nie działa. No, tak naprawdę chyba żadne kody na Leona nie działają, na żadne postacie. Także dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do zostawienia subskrypcji na tym kanale i łapki w górę. Nic, do kolejnego odcinka. Siema.